Elektron poruszający się z prędkością dziesięć do szóstej metra na sekundę wpada w obszar jednorodnego pola magnetycznego indukcji B. Tak, że wektor prędkości elektronu tworzy kąt sześćdziesiąt stopni z wektorem indukcji magnetycznej. W wyniku działania siły Lorentza elektron porusza się po linii śrubowej. Oblicz promień oraz skok tej śruby. Stosunek ładunku elektronu do jego masy wynosi tyle. Narysuj tor ruchu elektronu i określ typ otrzymanej linii śrubowej. Śruba prawo czy lewoskrętna? Ustalimy to. Stosunek ładunku elektronu do jego masy to jeden przecinek siedemdziesiąt sześć razy dziesięć do potęgi jedenastej. A więc mamy pole magnetyczne B jednorodne. Zaznaczyłem skok śruby. No tutaj promienia nie zaznaczałem okręgu, ale za chwilę to zrobimy. Wpada elektron w to pole z prędkością V pod kątem alfa do pola magnetycznego. Zwróć uwagę na to, że prędkość tę można rozłożyć na dwie składowe. Jedną wzdłuż indukcji pola magnetycznego i ta prędkość nie zmienia ani wartości, ani kierunku prędkości elektronu. Natomiast prędkość V dwa, ona zmienia swój kierunek cały czas. I gdybyśmy patrzyli w głąb takiej zwojnicy, to byśmy widzieli, że prędkość V dwa jest styczna do jednego okręgu. Stąd będziemy liczyć skok śruby. Z tego rysunku S jest równe V jeden razy T. Ruch jednostajny w tym kierunku odbywa się, w kierunku prędkości V jeden. Skok śruby jest pokonywany w czasie jednego okresu, czyli wtedy, kiedy elektron zakreśli jeden pełny okrąg, patrząc wzdłuż pola magnetycznego, wzdłuż indukcji B. No i siła Lorentza, która powoduje to, że ruch tutaj wzdłuż tej strzałki obserwowany przez nas jest ruchem po okręgu. Siła Lorentza działa do środka okręgu. Ona jest siłą dośrodkową. Dzielimy obie strony drugiego równania przez V dwa. Otrzymujemy taką zależność. Rozpisuję V dwa jako dwa pi r dzielone przez t, przez okres.
Zapisuję za pomocą jednego, jednej kreski ułamkowej, przed, uprzednio upraszczając R. Zwróćmy uwagę. No to wyznaczam T. W mianowniku mam stosunek E do M, wielkość, którą mamy podaną. Wstawiam T do wzoru na skok śruby i znajduję, że jest to trzy i siedemdziesiąt i pięćdziesiąt siedem setnych milimetra. Za V jeden podstawiłem V jeden do V jest równe cosinus alfa, czyli postawiłem V razy cosinus alfa za V jeden. Przyjrzyjmy się temu drugiemu równaniu. Można je podzielić przez V dwa i wyznaczam z niego R. M V dwa dzielone przez E B. Doprowadzam do postaci takiej, że występuje stosunek E do M i V dwa, ta prędkość jest równa tej przeciwprostokątnej do V, jest to sinus alfa, czyli jest ona równa V dwa, V razy sinus alfa daje nam to dziewięć przecinek osiemdziesiąt cztery setne milimetra.